Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, jaka szarowa na dworze. Chociaż telefon rozjaśnia, nawet jakby słońce tu było, ale nie jest szaro, buro, wygląda jak mgła. Masakra jakaś, no ale nic. Wiosenne kanapsy. W grudniu chciałam powiedzieć. No już prawie, w listopadzie. Czemu nie? <laughs> Uwierzcie lub nie, ale tu przed chwileczką było czysto, ale miałam pokaz, no i się nabrudziło. Wiecie, jak normalnie gotuję, to od razu na bieżąco sprzątam, ale że tutaj wtedy z kimś rozmawiam przez telefon, tym razem z Kasią, którą serdecznie pozdrawiam, no to tak to właśnie wygląda. Bałagan, także już sobie nastawiam kawę, a na pokazie zrobiłyśmy masełko i tym razem zrobiłam taką szybciusieńką sałatkę. Tu chodzi o pokazanie możliwości. Posiekana sałatka, 5 sekund. Myślę, że też te możliwości dobrze pokazuje. Ogólnie to zobaczcie, wszystkie pomidory nam przepięknie dojrzały. Tutaj na parapecie, ja Wam muszę powiedzieć, że tutaj jest chłodno, także są przepyszne. Jeden tylko się zepsuł, reszta po prostu są idealne. Pycha, pycha, pycha. I też chciałam Wam pokazać mojego grudnika. Grudnik rozkwit, taki owszem, ale powiedzcie mi, moi drodzy, co ja mam zrobić, bo na grudniku mam mszycę. Patrzcie tu, widzicie? Maleńka, maleńka mszyca. Gdzieś widziałam, że było widać, że to mszyca, bo no nie mogłam w to uwierzyć. No przecież jak ja popryskam te maleńkie kwiatki, tu będzie widać. Widzicie? To jest najmłodsza mszyca ever. Jak ja popryskam te kwiatki, no to one mi padną, no ale co mam zrobić? I skąd mi to przyszło? Z pomidorów? No raczej na pewno nie. Widzicie? No normalnie, tak na niego czekałam, bo w zeszłym roku mi nie kwit chyba. Nie, kwit mi też. A tu taki ząg. Proszę Was bardzo o porady. Jesteśmy na bieżąco, bo mamy chyba tylko 2 dni opóźnienia. Dzisiaj jest 20 listopada, także proszę Was, pomóżcie mi co zrobić, bo nie chciałabym jego stracić. No cały jest, calusieńki jest we mszycy. Kiszka. No i pomidoreczki nasze. A tutaj chciałabym Wam pokazać Radzie paprykę. Pamiętacie, jaka była mała? Ale na niej widzę chyba, Radek, też są robaczki.
Niemożliwe.
Nie dość, że nam coś się wsuwa, nigdzie nie widzimy, no nie widać się wsuwa, chyba że w szklarni wsuwa, ale mi się wydaje, że są większe <laughs> wsunięcia, że tak powiem. To zobaczcie. Pamiętacie, jaka była? Zobaczcie, jaka jest, czyli centralnie rosną tutaj nam papryki w domu. Coś pięknego. Tutaj rośnie druga. Zoomujesz się? Tak. Tutaj rośnie druga. Tutaj gdzieś przed chwilą widziałam trzecią. Tutaj o, no są i ale też jest mszyca, baba.
Bardzo niedobrze.
Kuźwa. Co? No bardzo niedobrze.
Bardzo niedobrze.
Skąd tutaj mszyca? No a tutaj jest chili. Mówiłam Wam, że Radek po prostu wsypał papryczki chili i jest pełno chili. Także poprzesadzam ją, jak jeżeli troszeczkę się wzmocni. I kto wie, może też nam urośnie. Przecież takie małe chili rosną w domu czasami, nie, Radzio?
Tak.
A ty, Lunka, wiesz czy nie wiesz o pszczańcu? Kto jest moim obszczańcem?
Jola.
Mój obszczaniec przepiękny. Czy nie mogę mówić na ciebie obszczaniec, bo się obrażasz? Obrazisz się tak.
Pani kocha swojego pszczańca! Pokaż ty mądra, aż wyłączy telewizor, pokaż, co ty zrobiłeś!
Bo tak patrzę, ładnie pachnie jak guma do żucia. Gryzłem kawałek, a ty mówisz mi, że to jest do kąpieli.
A może Radosław róże do kąpieli chciała zjeść. Mało tego, to że chciała, tylko zjadł.
Nie zjadłem, pociamkałem.
<laughs> To. Ola, męża mi otrujesz! <laughs> A różyczki, kochani moi, stoją. Tylko zobaczcie te, o, brzoskwinki brzoskwiniowe. Najczęściej mi te brzoskwiniowe opadają. No, straszny bajzel zrobiłam w kuchni, zaraz sprzątnę. Także te mi zawsze opadają.
Nie.
No co, niedobre?
Nie. Ja myślałem, że to jest...
No bo to wygląda, no. Robi mi się tutaj chlebek, tak więc idziemy już z chlebkiem, bo już swoje wystał, do piekarnika. Zaraz jeszcze go ładnie ponacinam i tutaj posypię ziarenkami. No, już nacięty, posypany troszeczkę sezamem. Troszkę się obawiam, że bardzo dużo mi urósł i że mi wyjdzie z foremki. <laughs> A jest taki jak zawsze, to jest chleb 5 ziaren z angielskiego cookie dough. Bardzo, bardzo łatwy przepis. A zaraz Wam pokażę, co robię jeszcze ciekawego. Już Wam mówię, co robię. Robię akcję reanimację moich kwiatków. No bo niektóre już padają, zwłaszcza te takie brzoskwiniowe. Zobaczcie, aż mają takie łebki, ale właśnie przed chwileczką oglądałam program, znaczy program taki, wiecie, taki filmik mały, że nawet takie różyczki można uratować. Także wszystkie znowu tutaj końcówki poobcinałam. Nożem, nie nożyczkami, ani nie sekatorem tym razem, jak zawsze robiłam, bo dopiero się dowiedziałam, że nożyczki... Thank you! Cheers! Listonosz coś wrzucił. Bo dopiero się dowiedziałam, że jeżeli to robimy nożem albo nożyczkami, to po prostu te łodyżki mogą się wtedy zgniatać. Także na nowo je obcięłam, jak widzicie, nożem, tak jak mówię. I teraz będę je wkładała do wrzątku na 10 sekund, tylko łodygi, a później do bardzo zimnej wody tutaj. I ponoć to powinno pomóc. Można też je położyć, żeby sobie leżały. Na początku któreś leżały, ale później po prostu nie wiem, <laughs> czy później się to wrzątkiem robi, czy nie. Także pierw zrobię wrzątkiem, później włożę do zimnej wody i zobaczymy. I też jest napisane, że jeżeli zacznie się obrywać liście, czy jest napisane, czytałam, że jeżeli zacznie się obrywać też liście, no to one wtedy też będą bardziej ożyją, bo wiecie, bo liście też piją. Także zobaczymy, no z tych myślę, że nic nie będzie, ale ponoć działa. Także zobaczymy, w ogóle nie wiem, jak nastawiłam coś tutaj, telefon jak 3D wygląda. Dobra, już w naszym kuflu z Hiszpanii mam wrzątek, także będę brała po kilka róż. Wezmę na początek te zwiędnięte takie. Wkłada się je, tak jak mówię, na 10 sekund. Czekajcie, niech sobie tu wyrównam. Na 10 sekund, a później tutaj do przygotowanej zimnej wody. Bardzo zimnej wody. I też się dopiero dowiedziałam, że róże lubią, jeżeli wazony są przezroczyste. O, i też lubią, żeby zmieniać im codziennie wodę, no chyba że jest odżywka. Ja z odżywką tak zawsze około 3 dni zostawiałam, ale może teraz zacznę robić co innego. Dobra, widzicie, wylatują te pęcherzyki, bo właśnie ponoć przy cięciu Jak są pęcherzyki, to one nie piją normalnie wody. Dobra, minęło 10 sekund już dawno. I do zimnej wody. Ciekawe, czy to mi się odradzają. No nie, no w to nie wierzę. No ale ponoć pani mówiła, że można z tymi też, także zobaczymy, co to będzie. To są w sumie te najmarniejsze. Reszta ładnie wyglądają. O, zobaczcie. No ale nie rozumiem, dlaczego miałyby mi tak szybko więdnąć, jeżeli można coś zrobić. Są pęcherzyki? No, są dużo pęcherzyków. Widzicie? I to właśnie pozbywanie się teraz tych pęcherzyków, że one sobie będą ładnie, normalnie piły.
You leave me hanging, begging for more. Think that I'm addicted to this, can't resist to be a little risky and go for it, 'cause I want you close. I'm so exposed when you're keeping me wondering. You know I'd do anything to be in your arms again. So give me a sign, give me a sign. Oh, give me a sign. Baby, give me a sign. Just give me one more talking to you and here we go again. Staying up all night to see if you've been texting me. Where do we go from here? I wanna go all in.
Kolejna partia, moi drodzy. I uwierzycie lub nie, to jest karawka z Ikei do picia po prostu. Z tego się pije, no ale Radek tyle kupił, że nawstawiał w co mógł. I te były dużo prędzej kupione. Tutaj zobaczę, czy z nich się da coś uratować. Chyba tylko te różowe jeszcze może spróbuję, bo te to już nie. Ale one by miały ponad tydzień przed, także no i tak ładnie się trzymały moim zdaniem. Dobra, bierzemy się i za te. Moi kochani, świeczuszka Autumn Night wykończona. Zupełnie, wypalił się knot. Ale zobaczcie, jeszcze jakieś 1,5 centymetra wosku zostało. Kiszeczka. Ale włączyłam sobie tą strawberry spritz, którą dostałam w prezencie urodzinowym.
I just wanna let you know I could go for this, no more tricks. We could take things slow. Say
Dzień dobry, pięknisiu. W tle oczywiście crown, moi drodzy. A ja sobie tutaj przygotowałam pierwszą herbatkę z półki, tą, którą dostałam od Radosława w prezencie. To jest chyba relaks, jak się nie mylę. Tak, relaks, także robię sobie to i robię dla Was film z prezentami ze swoich urodzin. I niestety nie sprawdziłam ustawień swojego aparatu, bo wtedy nagrywałam aparatem, znaczy aparatem, przepraszam, telefonem. I jest najwyższa jakość, także film 13-minutowy powinien mi się ściągnąć w jakieś, znaczy wiecie, zrenderować w jakieś maksymalnie pół godziny, a wyszło przedtem godzina 20 chyba. Teraz się pokażę znowu ile. Pokażesz się, czy się nie pokażesz? W ogóle się nawet nie chcę pokazać chyba. No, a teraz 46 minut, a było przedtem godzina 20, także troszeczkę sobie na film poczekam. No i niestety w tym filmie paskudnie wyglądałam, spałam wtedy 3 godziny.
Kichałam też w filmie. I mam straszną alergię od kilku dni, także no ale wiecie. Radosław powiedział, nagrywamy. To nagrywałam. Taka kolacja, moi drodzy. Moja sałatka i wasa z serkiem. Tak mi się chce żółtego sera. Dzisiaj sobie zrobiłam. No, moi drodzy, ja mam wreszcie dzień wolny. Jutro, dzisiaj też miałam, ale wiecie, wczoraj po pracy to tak byle jak. Także dzisiaj miałam cały dzień wolny, jutro mam wolne, także wreszcie czas wypić swoje zdrowie. Bardzo, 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 bardzo Wam dziękuję za wszystkie życzenia, które mi złożyliście. Mnóstwo tego. Zarówno na YouTubie, na Instagramie, na Facebooku. Bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Tak więc, moi kochani, nasze zdrówko. No bo co? Zdrowie najważniejsze.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.